Aw, animals.
Zabójca kurczaków. Mężczyzna zabił 920 kurczaków kijem golfowym. Policja nie może ustalić motywów tej zbrodni. Wiadomo jednak, że osoba, która to zrobiła, ma naprawdę nierówno pod sufitem. Ktoś włamał się na farmę kurczaków 20 września. Po tym, jak dostał się do hali z kurczakami, wyciągnął kij do golfa i zaczął zabijać bezbronne ptaki. Cóż, kurczaki nie latają i nie miały zbyt wielu argumentów, żeby walczyć. Władze nie mają pojęcia, co kierowało mężczyzną. Detektywi dają 10 tysięcy dolarów za informacje prowadzące do aresztowania tej chorej osoby.